Księga rodzaju rozdział 4. Mężczyzna zbliżył się do swojej żony, Ewy, a ona poczęła i urodziła Kaina, i rzekła: otrzymałam mężczyznę od pana, a potem urodziła jeszcze Abla, jego brata. Abel był pasterzem trzód, a Kain uprawiał rolę. Gdy po jakimś czasie Kain składał panu w ofierze płody roli i również Abel składał pierwociny z dobrego bydła i z jego tłuszczu, pan wejrzał na Abla. I na jego ofiarę, na kaina zaś i na jego ofiarę nie chciał patrzeć. Smuciło to kaina bardzo i chodził z ponurą twarzą. Pan zapytał kaina: Dlaczego jesteś smutny? I dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeżeli zaś nie będziesz dobrze postępował, grzech leżył u wrót i czyha na ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Kain zwrócił się do swego brata: Abla. A gdy byli na polu, Kain rzucił się na swego brata, abla i zabił go. Wtedy Bóg zapytał Kaina, Gdzie jest twój brat, Abel? Odpowiedział: Nie wiem, czy jestem stróżem, brata mego. Rzekł Bóg, Cóżeś uczynił. Krew brata twego głośno woła ku mnie z ziemi. Bądź więc teraz przeklęty na tej roli, która rozwarła swą paszczę, aby wchłonąć krew brata twego, przelaną przez ciebie. Gdy rolę tę będziesz uprawiał, nie da ci już ona więcej plonu. Tłaczem i zbiegiem będziesz na ziemi. Kain rzekł do Pana, zbyt wielka jest kara moja, abym mógł ją znieść. Skoro mnie teraz wypędzasz z tej roli i mam się ukrywać przed Tobą i być tułaczem i zbiegiem na ziemi, każdy, kto mnie spotka, będzie mógł mnie zabić. Ale Pan mu powiedział: O nie! Ktokolwiek by zabił Kaina, siedmiokrotnej pomsty doświadczy. Dał też pan znamię Kainowi, aby go nie zabił nikt, kto go spotka. Po czym Kain odszedł od pana i zamieszkał w kraju Nod, na wschód od Edenu. Potomkowie Kaina: Kain zbliżył się do swojej żony, a ona poczęła i urodziła Henocha. Gdy Kain zbudował miasto, nazwał je imieniem swego syna Henoch. Henoch był ojcem Irada, Irad ojcem Mechujaela, a Mechujael ojcem Metuszaela, Metuszael zaś, Lameka. Lamek wziął sobie dwie żony. Imię jednej było Ada, a drugiej Silla. Ada urodziła Jabala. On to był praojcem mieszkających pod namiotami i pasterzy. Brat jego nazywał się Jubal. Od niego to pochodzą wszyscy grający na cytrze i na flecie. A Silla, ona też urodziła Tubal Kaina. Był on kowalem, sporządzającym wszelkie narzędzia z brązu i z żelaza. Siostrą Tubalkaina była Naama. Lamek rzekł do swoich żon, Ady i Silli: Słuchajcie co wam powiem, żony Lameka. Nastawcie ucha na moje słowa. Gotów jestem zabić człowieka dorosłego, jeśli on mnie zrani i dziecko, jeśli mi zrobi siniec. Jeżeli Kain miał być pomszczony siedmiokrotnie, Solamek 77 razy. Adam raz jeszcze zbliżył się do swojej żony, i ta urodziła mu syna, któremu dała imię Set, gdyż, jak mówiła, dał mi Bóg innego potomka w zamian za Abla, którego zabił Kain. Setowi również urodził się syn. Set dał mu na imię Enosz. Wtedy zaczęto wzywać imienia Pana.